Cześć, Marto. Dziś twoje urodziny. I ktoś, kto zna się najlepiej.
Cześć, Krzysztofie.
Dziś nie będzie zwykłego prezentu. Witaj, Anno. Z okazji rocznicy, tej, o której nigdy nie zapominacie, zaczęło się jak zwykły wieczór w Krakowie. Asia wracała z pracy w Proximie, gdzie od kilku lat pracowała jako analityk danych. Dzień był długi, pełen arkuszy, raportów i rozmów, które kończyły się szybciej niż zaczynały. Kiedy przekroczyła próg mieszkania, zrzuciła buty i usiadła na swojej kanapie. Tam zawsze odzyskiwała spokój, choć za oknem miasto oddychało ciężko, jakby coś przeczuwało.
Nagle
Telefon. Krótki dźwięk powiadomienia przerwał ciszę tak gwałtownie, że aż drgnęła. Wiadomość głosowa, bez numeru, bez opisu. Wcisnęła play. Przez chwilę słyszała tylko szum, a potem głos, znajomy, zbyt znajomy. Zamarła. To był Tomek, ale jak to możliwe? Przecież zaginął lata temu. Policja uznała go za zmarłego. Do swojego starego Volvo i przekręciła kluczyk. Silnik zaskoczył od razu, jakby też wiedział, że to nie jest czas na pytania. Ruszyła w noc, nie oglądając się za siebie. Biegła teraz znacznie szybciej. Kroki za nią były coraz bliżej. Skręciła w ciemną uliczkę i wpadła do opuszczonego magazynu. Przywarła do ściany, próbując uspokoić oddech. I wtedy wróciło wspomnienie. Tamta noc w Bieszczadach, gdy zgubili z Tomkiem szlak i śmiali się, przykryci folią ratunkową. Teraz też drżała, ale ze strachu, który był prawdziwy.
Po zakończonej
Akcji Tomek odszedł wolno, bez słowa. Zbyt potrzebny, by go ukarać. Zbyt niebezpieczny, by zapomnieć. To, co przed chwilą usłyszeliście, to jedynie fragmenty tytułu Świadek, który nie istniał. Historii, w której każda scena, każde słowo i emocja tworzą wyjątkowy, personalizowany audiobook, w którym to wy jesteście głównymi bohaterami. Podaruj komuś bliskiemu coś więcej niż prezent, bo to nie jest zwykły upominek. To prezent, który mówi: jesteś dla mnie kimś ważnym.